Cześć! Jeżeli też czasem nie macie pomysłu, co zrobić z niewielkimi ilościami owoców, które zostają Wam na przykład po robieniu przetworów, koniecznie skuście się na wieloowocową nalewkę zwaną rumtopf. Jej przygotowanie trwa w sumie kilka miesięcy, ale nie wymaga dużych nakładów pracy i jest niezwykle proste. Potrzebne nam jedynie ceramiczne lub szklane naczynie, na przykład szklany słój wielofunkcyjny z szelkami, które ułatwiają przenoszenie słoja. Ja dziś swój rumtopf zacznę od truskawek, a potem systematycznie będę dodawać aktualnie dojrzałe owoce, na przykład wiśnie, maliny, brzoskwinie czy też śliwki. A teraz zobaczcie, jak zrobić rumtopf. Składniki na pierwszą warstwę. 3 kg truskawek, 1 litr rumu, 120 dekagramów cukru. Przygotowanie. Umyte i obrane z szypułek truskawki kroję na połówki lub ćwiartki, po czym wrzucam do słoja. Owoce zasypuję cukrem i odstawiam na kilka godzin w słoneczne miejsce, aby puściły sok. Następnie truskawki zalewam rumem. Na końcu zamykam naczynie i umieszczam w ciemnym miejscu.
Za kilka tygodni do słoja dodam kolejne owoce, zasypię je cukrem w proporcji 400 g cukru na 1 kg owoców i zaleję rumem w takiej ilości, aby owoce były w nim swobodnie zanurzone. Rumtopf łączy w sobie smaki owoców, które dojrzewają w pewnych odstępach czasu od siebie.
Śledźcie koniecznie postępy naszych prac na stronie piwniczkachomika.pl i na naszym kanale YouTube. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.